Rycerz Józefa z Arymatei numer 3. Szanujmy morderców i dbajmy o morderców. Mordercy wypełniają Ewangelię, bo na każdy dzień biorą swój krzyż. Czyli wypełniają drogę pójścia za Jezusem. Jak powinno się traktować morderców? Mordercom pedofilów należy zapewniać mini plażę z basenem i teren zagrodzony siatką, czyli mordercy, którzy są pedofilami, powinni posiadać mini plażę, duży basen w okresie letnim i powinni posiadać dodatkowy basen w pomieszczeniu na zimę oraz w pomieszczeniu każdego więzienia dla morderców, którzy są pedofilami, powinien być park wodny. Dotyczy to wszystkich morderców, którzy są pedofilami, nawet tych skazanych na dożywocie. Wszyscy mordercy powinny posiadać zwierzątko, salę zabaw oraz duży spacerniak i prawie wszyscy mordercy powinni posiadać większy pokój i 100-calowy telewizor. Wyjątkiem powinni być tylko ci mordercy, którzy byli policjantami oraz mordercy skazani na dożywocie z dożywotnim zakazem ubiegania się o przedterminowe zwolnienie, czyli takich morderców jest bardzo mało. Każdy morderca i nawet każdy przestępca poronień posiadać w zakładzie karnym smartfon Jelly z darmowym i całkowicie prywatnym internetem. To bardzo mały smartfon, ale dla morderców byłby wystarczający. Morderstwa nie należy pochwalać, ale warunki dla morderców trzeba poprawić, bo czy to normalne, że morderca skazany na dożywocie ma życie miliony razy gorsze niż kura w dużej fermie? Poza tym kurom warunki w dużych fermach są poprawione. Zwierzątko dla mordercy. Dla morderców i przestępców skazanych na inną karę niż dożywocie powinno się zapewniać świnkę morską. Co prawda świnka morska nie lubi samotności, ale to nie oznacza, że świnki morskiej nie można trzymać w samotności.
Dla morderców skazanych na dożywocie, ale z ubieganiem się o przedterminowe zwolnienie po 25 latach, 30 latach, 40 latach, 45 latach i powinno się zapewniać chomika w sali więziennej. Jeśli chodzi o niebezpiecznych morderców skazanych na dożywocie, którzy są z dożywocie zakazem ubiegania się o przedterminowe zwolnienie, są cały czas w czerwonym ubraniu oraz są w areszcie zamkniętym, takim mordercom należy zapewniać białe myszki, czyli każdy taki mordercą poronień mieć w sali biała mysz hodowlaną. Telefon Jelly. Telefon Jelly powinien posiadać każdy przestępca bez względu na wyrok, płeć, przestępstwo, kim był wcześniej zanim popełnił morderstwo, bez względu na wiek, nawet bardzo niebezpieczni mordercy i najbardziej okrutni pedofile i nawet mordercy, którzy są w areszcie zamkniętym, powinni posiadać smartfon Jelly.